Szukasz bezawaryjnego i taniego w utrzymaniu samochodu do czterdziestu tysięcy? dwa dwadzieścia pięć. Ta lista jest dla Ciebie, zatem zaczynajmy. Cześć wszystkim, witajcie w bardzo klasycznej wersji listy samochodów od do wysondowanej na moim prywatnym Instagramie, który możecie zaobserwować tutaj. Właśnie pytając się Was, do jakiej kwoty kupujecie auta. Okazuje się, że czterdzieści prawie procent ankietowanych kupuje auta między trzydzieści pięć a czterdzieści tysięcy złotych, więc lista będzie listą opierającą się na autach bardzo mało awaryjnych, przede wszystkim nieproblematycznych, niekręconych, nieoszukiwanych, bo są mało popularne. Podzielę ją na pięć segmentów i szósty gratisowy będzie prawdziwym samochodem sportowym, czyli jakby kogoś interesowało, to znajdzie coś dla siebie. Będą suwy, będą kombi, będą auta wszelkiej maści, tak żeby zadowolić każdego i do miasta, i na wycieczki. Będę mówił po kolei. Zaczynajmy od numeru jeden. Fiat Fremont. I chyba nie muszę przedstawiać Wam Fiata, który tak naprawdę no, też jest Dodge'em, też jest Ramem, no bo, no bo tak, skonsolidowali się już dawno i jakoś to im w miarę idzie. Fiat Fremont, bardzo ciekawa propozycja, zaprezentowany w dwa tysiące jedenastym roku i produkowany do piętnastego, możemy znaleźć właśnie w tej cenie bardzo dużo egzemplarzy. Standardowe wyposażenie pojazdu, i to jest bardzo ważne, słuchajcie, co Fiacik oferuje: osiem poduszek powietrznych, A B S, E S P, T C S, trójstrefową klimatyzację automatyczną, siedemnastocalowe felgi, tempomat, system bezkluczykowy, elektryczne sterowanie szyb oraz elektrycznie sterowane i podgrzewane lusterka zewnętrzne, światła przeciwmgielne, C D. Piękne czasy, co, Stasiu? C D. <laughs> U S B, A U X, Bluetooth, system wspomagania, e, ruszania pod górę oraz wielofunkcyjną kierownicę. To wszystko w standardowym wyposażeniu, czyli jest syto i czubato. Z silników. I tu trzeba, kochani, uważać, żeby ten schemat się sprawdził, tej bezawaryjności, no to skupmy się na pewno nie na V sześć trzy sześć Pentastar, bo nie. dwa cztery szesnastozaworówka Tiger Shark, no nie. Tutaj bardziej bym oponował raczej na mm, dwa zero szesnastozaworowym, e, Multijecie i to z manualną skrzynią biegów, to by była najlepsza utopia. Czy utopia? Może nie utopia, to by była najlepsza opcja. Mm, sto czterdzieści koni, daje radę, mało pali i jest bardzo fajnym autem. Jest jeszcze wersja, mm, z automatyczną skrzynią biegów i w czterobucie. No, jak się uda i ktoś lubi i automat był dobrze używany, to spoko. Dobrze, pozycja numer dwa. Absolutna legenda. Absolutna legenda motoryzacji, japońska technologia, japońska doskonałość, japońska bezawaryjność. Samochód, który zdobywał latami przez różne swoje wersje naprawdę topki, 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 czyli wjeżdżamy z prawdziwym, fajnym suwem, czyli Honda C R V I tutaj właśnie mamy czwarty gen, pokazany w Los Angeles w dwa tysiące jedenastym roku, a produkowana od dwunastego do osiemnastego aż. No i właśnie, słuchajcie, reflektory przednie, tylne, wykonane w technologii L E D, chociażby w przeciwieństwie do poprzedniej generacji. Standardowe wyposażenie, e, obejmowało funkcję Econ, czyli pedał gazu jest znieczulony, a klimatyzacja pracuje w trybie oszczędnościowym oraz system Econ Assist pomagający kierowcy rozpoznać, e, najbardziej ekologiczny tryb jazdy. W zależności od wybranej wersji wyposażenie pojazdu między innymi były w ustawienia fotela kierowcy, pamięci, czyli elektryczne fotele, system start-stop, inteligentne wyświetlacze. Naprawdę te auta same z siebie były nadźgane we wszystkie klimatyzacje, e, jakieś tam inne asystenty, poduszki powietrza, to było już w jakimś takim bardzo standardzie. Co ciekawe, Honda oferowała bardzo fajne silniki, przede wszystkim dwa zero legendarny V TEC o mocy stu dziewięćdziesięciu dwóch koni i takiego bym szukał. dwa cztery ja osobiście bym omijał. Jeżeli chodzi o diesle, nie mam dobrego zdania na temat dwa zero I D K. To jest moja sprawa indywidualna. Dobre zdanie będę miał na temat jeden sześć I D K na pojedynczej turbinie, który generuje sto dwadzieścia koni i trzysta niutonometrów. Jeżeli chciałbyś takiego samego jeden sześć na biturbo sto sześćdziesiąt koni, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów, no to mylić się z eksploatacją tego auta, że niestety jak coś się wykrzaczy, no to już nie jedna turbina, a dwie. I to jest warte zastanowienia. Dobrze, przejdźmy płynnie dalej, a mianowicie lecimy do auta, które idealnie nadaje się w dzisiejszych czasach do miasta. Jest bardzo fajnym samochodem, ale przede wszystkim przy zakupie tego samochodu warto sprawdzić to auto w ogóle jeszcze przed wyjazdem. Dlaczego? Bo bardzo często zdarza się, że liczniki są kręcone, że te auta mają różne dziwne historie. Warto sprawdzić dowód rejestracyjny. Warto tą historię nawet tutaj w Polsce sprawdzić, czy też na raportach Car Verticala, gdzie macie aż trzydzieści procent. I to pamiętajcie, bo link macie w opisie, więc zawsze przed zakupem auta możecie sprawdzić sobie bez wychodzenia z domu, czy auto było bezwypadkowe, czy auto miało nie-, nieskręcony przebieg, naprawdę multum, multum rzeczy. Do czego dążę? Numer trzy to Toyota Prius trzeciej generacji. Naprawdę bardzo fajna hybryda, jeżeli mówimy o hybrydzie nieładowanej z zewnątrz, czyli zaprezentowana w dwa tysiące dziewiątym roku. I zanim zacznę opowiadać o tej Toyocie, czemu mówię, że warto ją sprawdzić? Warto ją sprawdzić przede wszystkim dlatego, no właśnie, że bardzo dużo tego ujeżdżane było na taksówkach, Uberach, Boltach i raczej nie chciałbyś takiego auta. Nie. Ale z rąk normalnych, prywatnych, takich bez ujeżdżania na, to jest naprawdę bardzo fajne. I słuchajcie, zmodyfikowana to jest tak naprawdę dwójka, mm, pod kątem optymalizacji aerodynamiki do aż zero dwadzieścia pięć, jeżeli chodzi o opór powietrza. Mm, natomiast silnik benzynowy pojemności, e, skokowej jeden przecinek osiem litra, a wcześniej była półtorówka i mocy dziewięćdziesięciu ośmiu koni, mówi, e, niedużo. No dobra, ale przy wspomaganiu przez silnik elektryczny daje to łącznie sto trzydzieści cztery konie mocy. W połowie jedenastego roku auto przeszło delikatny lifting, zmodyfikowano reflektory przedniej, lampy tylne, atrapę chłodnicy i zderzak Listę dostępnego wyposażenia wzbogacono o zmodernizowany system informacyjno-rozrywkowy z opcjonalnym pakietem łączności Toyota N dwa. Ekran dotykowy o przekątnej sześć przecinek jeden cala i naprawdę masa gadżetów, bajerów do wyboru, do koloru, więc warto się pochylić, bo okazuje się z perspektywy czasu, że przebieg jest nieważny. dwieście, trzysta, czterysta tysięcy. Ta mała bateria, która tam jest, gdzieś tam około cztery cztery kilowata pojemności, a nie, to było chyba w pluginie, to tutaj może być jeszcze mniejsza, ale do czego dążę? Czemu samochód na miasto? Bo hybrydy Toyoty bez ładowania z zewnątrz mają ten system odzyskiwania energii, rekuperacji podczas hamowania, co w połączeniu z ruchem miejskim, ciągłym hamowaniem, ruszaniem, hamowaniem daje naprawdę świetne wyniki na poziomie czterech litrów spalania, no pięć to już jest duże spalanie. Więc zastanówcie się, czy aby na pewno nie warto, bo są to bardzo małe awaryjne wozy. Taki mały off-top. Nie chcesz się wbić na minę przy zakupie auta? Nie wiesz, nie jesteś pewny swojego auta? Zbadaj jego D N A, czyli numer V I N samochodu. W bardzo prosty sposób możesz zrobić to na stronie Car Verticala za opłatą. Sprawdzić samochód, czy był bity, jak był bity, jaki miał przebieg, gdzie była szkoda, kiedy była szkoda, czy był nieukradziony, czy to nie jest auto klon. Warto, bo potem będziesz miał naprawdę bardzo srogie kłopoty, jeżeli się okaże, że kupiłeś trupa. A specjalnie dla Ciebie przygotowaliśmy trzydzieści procent rabatu na raport na hasło M cztery K. I zapamiętaj to, hasło M cztery K, bo pamiętaj, to są Twoje pieniądze, ciężko zarobione, nie wpadnij w minę. Dobrze, czwóreczka jest propozycją, która nadaje się na miasto, na trasy, dla rodziny, jest do wyboru, do koloru i nie jest typowym Volkswagenem, Audi, B M W, którego wyszukujecie, bo to są najpopularniejsze auta w Polsce, czy nawet Mercedes, niestety dalej. A dlaczego? Niestety, no bo wtedy handlarze bardzo mocno chcą was oszukać i wykupując taki samochód możecie po prostu szybko wbić się na minę. Już nie pomyślicie, już nam się podoba, czapka z daszkiem, a potem się okazuje, że z dwóch złożony. Samochód, który absolutnie łączy w sobie cechy bycia tanim przy zakupie stosunkowo, jeżeli chodzi o ligę Volkswagena, no bo jest z grupy Volkswagena. Samochód, który generalnie ma bardzo bogate wyposażenie na samo dzień dobry, a kosztuje bardzo często połowę mniej niż jego bracia z grupy, znaczy nie z grupy, tylko z, spod marki Audi czy Volkswagen. I jest to Skoda Octavia, tym razem trzeciej generacji w tych pieniądzach bez problemu. dwunasty do dwudziestego roku produkowana i teraz tak, samochód został zbudowany na bazie płyty podłogowej wykorzystanej między innymi do A trzy. Ale znowu Skoda zrobiła to w taki sposób, że miejsca jest tam od groma, a wersja kombi ma bezkres miejsca. Co ciekawe, dziesiątego lipca dwa tysiące trzynastego roku podczas festiwalu szybkości w Goodwood zaprezentowana została Skoda usportowiona wersja R S i pojazd napędzany był albo dwulitrowym silnikiem T S I o mocy dwustu dwudziestu koni lub dwa zero T D I o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni. W tych pieniądzach, jeżeli się R S trafi, będzie zajechany, odpuść sobie. Na czym się skupmy? Skupmy się na silnikach, jakie były dostępne. Absolutnie, no jeden zero T S I.
Nie mam na ten temat zdania. Dla mnie to są silniki dość awaryjne, choć miałem takie silniki w skalach swoich i nic się nie działo. Może był to zbyt krótki okres. Opuściłbym sobie w ogóle całą grupę T S I, czyli jeden dwa T S I, jeden cztery T S I, bo tych silników Skoda oferowała obrzydliwie dużo, a skupiłbym się na przykład na klasycznej jednostce jeden sześć M P I. No to jeden sześć M P I generował sobie w tej Skodzie sto dziesięć koni, więc no nie będzie to demon, jeżeli chodzi o prędkość, nie będzie to demon, jeżeli chodzi o oszczędność, ale można to zagazować i bez problemu się z tym bujać. Można się skupić troszeczkę wyżej na jeden osiem T S I. Pamiętajcie, wcześniejsze modele jeden osiem T S I miały swoje wady, że potrafiły pękać bloki między sobą, między tulejami na cylindrach i tak dalej. Dużo się działo, więc ja bym szukał najpóźniejszego. Skupiłbym się też, jeżeli już nie jeden sześć benzyna i jeden osiem T S I, a na przykład jeździsz trochę po trasach, jeden sześć T D I. To jest naprawdę genialny czterocylindrowy silnik o mocy w wersji takiej bardzo roboczej, wółkowej, dziewięćdziesiąt koni i to nie jedzie, ale aż do wersji stupięciokonnej i to już tak naprawdę te piętnaście koni to jest duża różnica, jeżeli chodzi o te samochody, ale mamy już całą gamę silników dwa zero T D I, która się otwierała od stu pięćdziesięciu koni. dwa zero T D I naprawdę niezawodne silniki, jeżeli chodzi o długowieczność per. Oczywiście zdarza się turbina, czy po jakimś czasie trzeba będzie zrobić wtryski, ale same silniki w sobie bardzo oszczędne, bardzo ekonomiczne. No ale jeden sześć, jeżeli nie zależy Ci na prędkości, nie chcesz być demonem prędkości, no możesz sobie kupić takiego stupięciokonnego, dłubnąć go na sto trzydzieści, bo spokojnie to wytrzymuje wtedy trzysta niutonometrów i ten samochód spala na trasie wokół komina nawet około czterech litrów na sto kilometrów. Części tanie w porównaniu do Audi Volkswagena, więc co chcieć więcej? Taki mały off-top. No właśnie, przykry obowiązek ubezpieczenia samochodu możemy przekuć w zarabianie i Ty możesz zarobić. Zatem jak to zrobić? Żeby zarobić i się nie narobić, ubezpieczając auto, wystarczy wejść w link, który masz podany w opisie, do porównywarki ubezpieczeń Mubi. Wprowadzasz dane swoje, swojego samochodu, oblicza ci się składka od najtańszej do najdroższej i uwaga, jeżeli zdecydujesz się na zakup z podanego linku, podanej składki, która już jest naprawdę dość tania, to jeszcze dostajesz bonus sto złotych w ciągu miesiąca wraca tobie na konto nawet na dwa auta. Ale dodatkowo jeszcze masz program lojalnościowy, gdzie dostajesz link polecający i jak ty swoim znajomym, e, dasz, żeby kupili z tego linku, to tobie na konto nabija się kasa nawet do dwóch tysięcy złotych. Wszystkie informacje masz w podanym linku, więc można zrobić coś fajnego z przymusu, czyli musimy ubezpieczać, no to zróbmy to mądrze, tanio i z głową. Zaglądaj. Dobrze, ostatnia z normalnych pozycji to jest mały miejski zapierdzielacz. Mały miejski zapierdzielacz i z mojej ulubionej rodziny, czyli Hyundai'a. Dlaczego? Hyundai stosunkowo w tamtych latach jeszcze Już cieszące się dobrą jakością, dobrą wytrzymałością, bardzo dobrym wyposażeniem, ale co jest fajnego w tamtych Hyundaiach, że one były dużo tańsze niż auta oferowane na rynku w podobnym segmencie, na przykład od Toyoty czy innych. I dziś takie używane auto, jakim jest Hyundai i dwadzieścia drugiej generacji, są młode, bo możemy kupić z osiemnastego i dziewiętnastego roku w tych pieniądzach, a nawet z ostatniego roku produkcyjnego dwudziestego, czyli produkowane od czternastego do dwudziestego. Co ciekawe, jest to wersja oparta o dwie różne platformy Hyundai'a. Przedstawiony w pierwszej kolejności wariant na rynek Indii o nazwie Little i dwadzieścia, zbudowany na platformie stosowanej równolegle z oferowanym poprzednikiem, a odmianę przeznaczoną na rynek europejski zaprojektowano z kolei ponownie w Europejskim Centrum Rozwoju w Niemczech, wykorzystując nową płytę podłogową koncernu G B Platform. W zależności od wybranej wersji wyposażenie pojazdu, auto wyposażone może być syto, czyli mamy A B S, E S C, V S M, H C, L W D S i E S P. Chyba muszę kiedyś zrobić odcinek, co znaczą te nowe skróty. Chcecie taki, to dajcie znać w komentarzach. Czołowe, boczne kurtyny, poduszki powietrzne, elektroniczne sterowanie szyb, zamek centralny, komputer pokładowy, światła do jazdy dziennej z funkcją Follow Me to Home, klimatyzacja manualna bądź automatyczna, radio C D, M P trzy, U S B, iPod, Bluetooth, światło przeciwmgłowe. Bardzo, bardzo, bardzo dużo, naprawdę dużo. Silniki, no cóż, małe autko, małe silniki. jeden zero, jeden dwa, jeden cztery, jeden jeden i jeden cztery, czyli te pierwsze, co wymieniłem, trzy to są silniki benzynowe i tutaj bardziej skupiłbym się na tym jeden dwa i jeden cztery K dwa. A jeżeli chodzi o silniki wysokoprężne, no to jednostka jeden jeden C R D I nie będzie grzeszyć kulturą pracy, ale będzie dość ekonomiczna, bardziej oponowałbym wokół jeden cztery C R D I i tutaj mamy bardzo fajny efekt mocy, momentu obrotowego do tego małego auta. Owszem, moim faworytem jest i trzydzieści, ale i dwadzieścia jest mniejszy. Śmiało w trasę za miasto tą godzinkę w cztery osoby pojedziecie z jakimiś tam niewielkimi walizkami, ale już na długie podróże międzykontynentalne typu Gdańsk-Bieszczady, no nie zabrałbym się w cztery osoby, w dwie, spoko, ale uwierzcie mi, że będzie to już dość męczące. Zatem co? Mamy pięć samochodów? Owszem, ktoś z Was może chcieć kupić samochód sportowy i dla mnie absolutnym hitem, absolutnym i zasługuje tutaj na to miejsce ten samochód, jest samochód, który waży niecałe albo około tysiąca kilogramów i został zaprezentowany, no właśnie, już w dziewięćdziesiątym ósmym roku, czyli Mazda M X pięć drugiej generacji o kodzie produkcyjnym N B. Prawdziwy tylnonapędowy samochód japoński sportowy. Choć moce, którymi dysponuje, czyli na Europę mamy sto dziesięć koni w jeden sześć, ewentualnie sto trzydzieści jeden, sto czterdzieści koni w wersjach jeden osiem i, i na tym się skupmy, bo na niczym więcej się nie skupmy. To samochód ma idealną wagę do mocy, no bo wiecie, co innego mieć dwutonowe auto i mówić sobie, że mamy dwieście osiemdziesiąt koni, no to jedzie szybko w miarę, nie? A co innego powiedzieć, że mamy tysiąc kilogramowe auto, które ma sto czterdzieści koni. Tył napęd czyni ten samochód bardzo fajnym Albo cabrio, albo coupé, w zależności od tego, co chcecie, dwuosobowym popierdzielaczem. Ba, warto zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz przy Mazdzie M X pięć. Cena tych samochodów. Ja mówię o czterdziestu tysiącach złotych, czyli duży budżet jak za stare auto, tak? No właśnie, bo one trzymają cenę przez kult marki. Oczywiście nie mogę powiedzieć, że nie było, bo była wersja jeden osiem Turbo B P T sto siedemdziesięcioośmiokonna Mazda Speed. No ale co z tego? Natomiast powiem wam, silnik B sześć Z E R S jeden przecinek sześć litra pozostał dostępny w Europie i Japonii. Podstawowy model N B jeden osiem L osiągał w siedem sekund setkę, a prędkość maksymalną dwieście dziesięć. To już wam daje pogląd na pewną sytuację, modyfikację tego auta poprzez doloty, masa części do tego, masa przygody. Warto skupić się na tym jako aucie sportowym i wcale nie dyskwalifikować go ze względu na to, że jest małe i że ma na przykład silnik jeden osiem, a ty nazywasz to autem sportowym. Tak uważam to auto za auto sportowe, a na pewno o pełnym zacięciu sportowym. Zatem, jeżeli dobrnęliśmy do tego momentu, dajcie znać, czy chcecie drugą część tej listy, czyli zrobimy sobie listę aut do czterdziestu tysięcy, część druga, bo mi się wydaje, że wykorzystałem e, wszystkie segmenty, które mogłem, czyli pokazać auta miejskie, auta typu S U V, ewentualnie możemy rozszerzać, jeżeli chcecie tą listę, dajcie znaka w komentarzach, o auta typu van. Pamiętajcie o trzydziestu procent rabatu na hasło M cztery K, na kod M cztery K przy CarVerticalu. E, I jak kupujecie auta, no to zastanawiajcie się, czy warto może bez wychodzenia z domu najpierw je sprawdzić, bo potem, no cóż, dzieje się jak się dzieje, a nawet jeżeli nie, to i tak jak jesteś na miejscu, zabierz ten samochód na stację diagnostyczną, cokolwiek, wyłącz na chwilę emocje, włącz rozum. To może kosztować cię naprawdę bardzo fajnie. Pomocna lista, kciuk w górę, niepomocna, kciuk w dół, subskrybuj, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! A, Stanisław rozbawił mnie przed nagraniem. Dobrze. Przedwstęp zrobimy. Eee. Szukasz tań... Okej.